Ewangelia to dobra nowina o tym, czego Jezus dokonał w życiu innych, która nas ściga i pociąga, żebyśmy przybliżyli się do Jezusa, do źródła miłosierdzia na tyle blisko, żeby nas, nas mogło dosięgnąć Jego boskie chcę, żeby, żeby mogło nas przemienić, uzdrowić, uwolnić, tak jak tego potrzebujemy. Zapraszam do medytacji Ewangelii Świętego Marka o uzdrowieniu trędowatego.
Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina w szóstą niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg,
Witajcie.
Witamy.
ksiądz Robert Muszyński.
Nieprofesjonaliści, kłaniamy się.
Dzisiaj taki bardzo ciekawy temat, bo mówimy w ogóle o, o wykluczeniu, a ten trędowaty był bardzo, szczególnie był wykluczony ze wszystkiego. Więc zapraszamy wszystkich do słuchania. Ewangelia Świętego Marka, pierwszy rozdział, wersety od czterdzieści do czterdziestu pięciu. Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadając na kolana, prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił ze słowami: uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przypisał Mojżesz, na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło, także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Więc może opiszmy chwilę tą sytuację trędowatych, dlaczego byli wykluczeni i w jaki sposób, bo to jest jakoś ważne, istotne.
Trąd, trąd właściwy został przywleczony do Europy najprawdopodobniej z Indii przez żołnierzy Aleksandra Macedońskiego w czwartym wieku, na przełomie czwartego trzeciego wieku przed Chrystusem. Choroba skóry straszliwa, która sprawiała, że właściwie człowiek stawał się taką chodzącą śmiercią za życia, bo oprócz wielkiego cierpienia fizycznego, choroba skórna, która powoduje, że ciało po prostu rozkłada się żywcem, nie tylko sama skóra, ale tkanki głębsze, odpada nos, odpadają palce, człowiek jest jedną wielką raną cuchnącą, nie ma na to lekarstwa.
Do tego, do tej śmierci fizycznej, powiedzmy, na raty za życia, yy, jakby dźwiganej, jeszcze dołącza się śmierć cywilna, ponieważ taki człowiek ze strachu przed zakażeniem miał zakaz kontaktu z kimkolwiek, musiał opuścić rodzinę, opuścić swoją miejscowość.
Tak jak my dzisiaj mamy izolację czy kwarantannę.
No gorzej, dużo gorzej, nie?
Dużo gorzej, ale przynajmniej coś rozumiemy.
Na pustkowiu musiał sygnalizować z daleka swoją obecność, żeby nie pozwolić, żeby ktokolwiek do niego się przybliżył. Musiał mieć rozerwane ubranie, musiał krzyczeć nieczysty, nieczysty. I to była też śmierć religijna, ponieważ miał rzecz jasna zakaz udziału w kulcie. Był nie tylko groźny dla zdrowych przez możliwość zakażenia, ale także nieczysty rytualnie, przez to, że jego skóra była chora. Nie miał prawa zwracać się do Boga, nie miał prawa składać ofiar, nie miał prawa w ogóle wstępu do świątyni. Odcięty od kontaktu z, z Bogiem. I w takiej właśnie sytuacji człowiek, yy, człowiek tak straszliwie zmaltretowany przez to fizyczne zło jest też w Ewangelii obrazem sytuacji duchowej. I to jakoś ewangelista zakłada, wyraźnie sugeruje, że trąd jest pewną figurą zła duchowego i moralnego, czyli grzechu.
Może to bym wszedł w słowo Józkowi. Posłuchamy może tego, co mówi Augustyn na ten temat, akurat do tej Ewangelii. Mówi tak: Ty zaś, o Panie, jego słowami odwracałeś mój wzrok, abym wreszcie spojrzał na samego siebie, bo ja samego siebie umieściłem gdzieś za swoimi plecami, aby siebie nie dostrzegać. I oto mi stawiłeś przed oczyma mnie samego, abym zobaczył, jaki jestem wstrętny, pokręcony, brudny, okryty wrzodami, ociekający ropą. Patrzyłem i ogarniało mnie przerażenie, a nie było dokąd uciec od tego widoku. A potem, gdy wśród wewnętrznych zmagań zobaczyłem piękno ideału życia ewangelicznego, ale nie znalazłem sobie sił do jego podjęcia, usłyszałem w sercu wezwanie: rzuć się ku Bogu, nie obawiaj się, On się nie cofnie, abyś upadł. Rzuć się całą ufnością, On przygarnie cię i uleczy. Nie? I tutaj Augustyn świetnie tak daje ten komentarz, właśnie to, co mówiłeś, że, że ten stan ducha, który człowiek bez Chrystusa no, ma i, i to jest taki stan ducha, w którym nikt mu nie pomoże, jak to wykluczenie, o którym mówiłeś, było tak straszne i też to było wielkie cierpienie dla całej wspólnoty, bo wiedzieli, że nie mogą pomóc temu człowiekowi.
Rzuca się.
I on cierpiał i ta wspólnota, z którą musiał się oddalić, też cierpiała, nie? I gdzie ratunek? Właśnie pięknie odpowiada Augustyn.
Upadł, upadając na kolana
Tak.
Ale zanim przyszedł i upadł na kolana, musimy zauważyć coś innego.
przed Jezusem.
Skąd on wziął motywację, żeby w ogóle przyjść, łamiąc surowy zakaz prawa, prawda? Zakaz zbliżania się do kogokolwiek.
Tak.
Tymczasem on przychodzi w bezpośrednią bliskość Jezusa, pada przed nim na kolana i długo, cierpliwie, uparcie go prosi, co tutaj tekst oryginalny tak ładnie pod, podkreśla. I prosząc go, i upadając na kolana, i mówiąc, nie? Te trzy imiesłowy wyrażają czynność, która trwa długo, która jest uparta, cierpliwa, nieustępliwa w pewien sposób, nie? Co go skłoniło do takiego zachowania, prawda?
Ktoś mu przyniósł wiadomości.
Dobrą nowinę. <laughs> Mówiąc krótko, powiedział mu o Jezusie.
Zobaczmy, werset dwudziesty ósmy. Po egzorcyzmie w synagodze rozeszła się wieść o nim wszędzie po całej okolicznej krainie galilejskiej, a potem na pewno kolejna fala tej wieści, kiedy on u domu Piotra uzdrowił wielu chorych i opętanych tak. uwolnił. Dobra nowina o Jezusie Chrystusie, który ma lekarstwo na ludzką, na, na to, co beznadziejne, prawda?
Tak.
Który jest miłosierdziem, że jest miłosierdzie, yy, które może to, czego nie jest w stanie zrobić prawo, bo, bo prawo tylko sankcjonuje, jakby diagnozuje człowieka i go izoluje, żeby inni się nie zarazili, prawda? Chorobą czy grzechem, wszystko jedno. Tymczasem on zrozumiał z tej dobrej nowiny o Jezusie, że istnieje inna siła w Bogu, miłosierdzie, które pozwala jakby pod prąd przepisów prawa przyjść po niemożliwe i że to miłosierdzie ma na imię Jezus.
I zobaczcie, że Jezus też przekracza prawo.
Łamie prawo, zakaz dotykania, surowy zakaz.
Łamie prawo, bo się go dotyka. Nie? Co robi miłość?
Zaciągając jakby nieczystość, czyli biorąc na siebie naszą śmierć.
Tak, dokładnie. Na siebie. Dokładnie tą nieczystość. Naszą śmierć. I to jest piękne, nie? Bo też to po grecku słowo, że to dotknięcie, ponoć to, tak tłumaczy słownik ten grecki, ten, ten zwrot, że to jest dotknięcie skuteczne.
Tak.
Heptomai.
Hep, tak, heptomai.
Hapto, które
Maj, no, haptomai.
Haptomai.
tu tłumaczą egzegeci, że to jest dotknięcie, które zmienia, które modyfikuje, nie zostawia ciebie takim samym.
Tak.
A są też trzy teksty u Mateusza bodajże, które tego czasownika używają na opisanie ognia, którym zapalamy lampę. Nikt nie zapala lampy i nie stawia jej tak dalej. A więc w tym, w tym dotknięciu Jezusa jest moc przemiany, jest ten, to jest ogień miłosierdzia, prawda, który zmienia mnie.
Czy to jest to dotknięcie? Ale patrz, wcześniej, wcześniej Jezus zdjęty litością, a tam jest splanchna.
Span, splan, splanchnizomai.
Czyli miłosierdzie,
Dosłownie splanchna to są wnętrzności.
Wnętrzności.
Serce, tak. Płuca, wątroba, nerki. A więc y, współczucie porusza wnętrzności Boga, nie? Można powiedzieć, bardzo, bardzo obrazowo. Przenika na wylot Jezusa, y, Boga, prawda?
ale to jest też miłosierdzie, więc to o to chodzi.
Miłosierdzie, tak. Współczucie i miłosierdzie.
Czyli nie zdjęty litością, w sensie no biedaczek i tak dalej, tylko rzeczywiście poruszony do swojej wnętrzności i można powiedzieć, miłosierdzie to jest, ta miłość to nas rodzi na nowo.
A więc zauważmy, słowo, które nie jest tylko informacją, ale jest mocą, która każe człowie- daje człowiekowi iść, daje człowiekowi siłę, żeby iść pod prąd przez wiarę, prawda? Ku temu, co po ludzku niemożliwe, nie? Miłosierdzie, które nie jest tylko bezsilnym uczuciem litości, ale jest mocą, która pozwala człowiekowi z- zmartwychwstać, prawda?
Dźwiga go.
Jest dotknięcie, które nie jest jakimś gestem tylko o, nie martw się, będzie, będzie dobrze, inni mają gorzej, tylko ono mnie stwarza na nowo, prawda?
Poklepać go.
Jest to y, boskie chcę, prawda?
Wyciągnięta ręka Boga, nie?
Jeszcze Jezusowa odpowiedź na jego modlitwę, to boskie chcę, które wyraża nie tylko jakieś bezsilne takie chciałbym, życzę ci zdrowia, tak jak my możemy sobie mówić, yy, kiedy ktoś choruje, tylko w tym również jest moc, yy, pragnienie samego Boga, pragnienie, które jest twórcą, prawda?
Do tego bym dorzucił jedną rzecz taką ważną, że miłosierdzie nikogo nie wyklucza, ale, i tu trzeba to ważne dodać, ale przemienia serce, czyli, bo dzisiaj wielu mówi, a Chrystus nikogo nie wyklucza, mogę być takim, jakim jestem, kocham je takim, jakim jestem. Nie. Spotkanie z Chrystusem przywraca nam zdrową naturę, zdrowego ducha, tak samo zdrowe relacje do Boga i do ludzi, i do samego siebie.
Bo widzimy, że ten człowiek przyszedł, prosił,
Tak, przyszedł i, i błagał o wyzwolenie z tej choroby.
możesz mnie oczyścić. Nie?
Tak, i on zrozumiał, można powiedzieć, swój grzech i tą swoją tragedię życiową i prosi Jezusa, bo widzi korzenie tego wszystkiego, zmień, Panie, moje, moje serce.
Jest jeszcze jedna rzecz ciekawa. Oprócz tego uczucia yy, miłosierdzia, tak to możemy nazwać, jest, dochodzi jeszcze uczucie gniewu na zło, które Marek opisuje.
Tak, jest tutaj.
Yy, w tekście polskim mamy Jezus surowo mu przykazał. Yy, w oryginale jest imiesłów Jezus poruszony gniewem, tak byśmy to mogli, yy, czy tknięty gniewem, jako pewien nagły impuls, yy, pewne uczucie w nim wzbiera, przykazuje mu i zaraz go odprawia, wyrzuca go dosłownie, <laughs> prawda? Idź do, do świątyni, tam gdzie miałeś zakaz, nie? Żeby oni stwierdzili, że jesteś zdrowy.
Gniew Boga na zło fizyczne, czyli chorobę, i moralne. Bóg tego nie chciał. Bóg nie stworzył zła, Bóg nie stworzył śmierci. My bezradni wobec zła oswajamy się z nim i przyzwyczajamy się, żeby na zło, czy to chorobę, cierpienie drugiego człowieka, ponieważ nie stać nas na to głębokie współczucie, reagujemy pewną obojętnością. No to jest twój problem, co ja ci poradzę, nie?
Na początku epidemii wszystkie kościoły, modlitwa o ustanie epidemii.
Tak.
Mija rok, <laughs> pytam się, gdzie się modlimy o ustanie epidemii.
I tak samo gniew Boga na zło moralne, na grzech, prawda? My też tutaj obojętniejemy, nie mogąc sobie poradzić z sytuacją grzechu, który wkręca człowieka, mówimy, ach, to jego problem tam.
Chociaż muszę ci powiedzieć,
To nie jest to takie złe. Tymczasem Jezus nam pokazuje tutaj niezgodę Boga na zło. Bardzo ciekawa rzecz.
ale ja chciałem zauważyć też inną rzecz, nie? Mianowicie yy, yy, trochę też czytam yy, i odczytuję tę Ewangelię w duchu yy, powiedzmy ewangelizatora, nie? Tak ile razy jesteśmy w, w takiej, w takiej funkcji. I teraz tak, nagle ci przychodzi ktoś, yy, zaczepia cię, widzisz, że ma wiarę, nie możesz go odesłać z niczym, więc dajesz mu to, czego chce, ale mówisz, idź człowieku daleko, bo ja mam misję do tego miasta. Yy, więc odsyła go do kapłanów, czyli do Jerozolimy, pewnie kawał drogi, żeby się tutaj już nie plątał. Tymczasem on zaczął robić propagandę, w sensie głosił, co mu Jezus zrobił i teraz Jezus musi być już, nie może wejść do miasta, musi zaczekać, aż przyjdą do niego na pustkowie, ale w pewnym sensie pomieszał mu, mu szyki, nie? Jego plany ewangelizacyjne.
W pewnym sensie.
Więc ja te, też zastanawiam się, czy można ten gniew Jezusa i to, że go wyrzucił, bo tak dosłownie jest w tekście oryginalnym, czy można w ten sposób to interpretować?
Pewnie tak, ale też ja jakoś widzę, wiecie, jeszcze jedną rzecz, że ten gniew, o którym mówił Józef, co, co wyraża to, że tak straciliśmy istotę życia chrześcijańskiego, my jako wspólnoty chrześcijańskie, że nie potrafimy ludzi wyzwalać zła nieraz. Po prostu to wszystko jest tak powierzchowne, że nie ma tam mocy Chrystusa w tym wszystkim. I tu widzimy, że prawo, taka prawość, taka, taka porządność, nazwijmy to w cudzysłowie katolicka, ona nie zbawia. To, to, to chodzi o coś o wiele bardziej głębokiego. I oni właśnie w tym prawie całym nie mogli być zbawieni. To, co mówi święty Paweł, że I, i ten jakby gniew, ten, ten to może takie to poruszenie Jezusa właśnie na tym polega, że przecież o to chodzi, że dopóki nie będzie Bóg na pierwszym miejscu w waszym życiu, nic się nie wydarzy, no, nic się nie może zmienić, dopóki nie zajdzie ten cud tego spotkania. Zrozumcie to. Bez tego to jest niemożliwe.
Tak jest. I y, Ewangelia tutaj robi właśnie taką niezwykłą rzecz, która jest niemożliwa dla prawa, bo prawo rozpoznaje problem, trąd czy grzech, piętnuje człowieka i go oddala, żeby inni się nie zarazili.
Oddala.
Tak Tyle. I masz po prostu, um, umierasz, nie? Nie daje ci żadnej nadziei. Dlatego z przekleństwa prawa wykupił nas Chrystus, nie?
Dokładnie.
Za człowiekiem w ten sposób odepchniętym od Boga, od ludzi, od nadziei, idzie dobra nowina, Ewangelia, jako pewna moc, która budzi w człowieku nadzieję, taką zuchwałą nadzieję i każe mu przybliżyć się do Jezusa, który jest tym otwartym źródłem Bożego, otwartym na krzyżu, prawda, serce Jezusa. Każe przybliżyć się mu wbrew wszelkim ludzkim przeszkodom, nawet religijnym, prawda? Mówimy tutaj o tej religii, która była takim brzemieniem dla, dla ludzi Ewangelii.
Tak.
Przybliżyć się do Jezusa przez wiarę na tyle, żeby mogło ciebie dosięgnąć to boskie chcę, żebyś był w stanie je przyjąć, nie? Na wyciągnięcie ramienia. To jest bardzo ciekawe, że, że On jest tutaj, że, że to jest wiara aktywna, prawda? I ta jego długa modlitwa uparta, że on klęczał przed Jezusem i prosił, i mówił, ona nie miała zmienić Jezusa, tylko miała otworzyć Jego, tego człowieka, prawda? Przybliż się do źródła miłosierdzia na tyle blisko właśnie, żebyś zobaczył swój stan, żebyś rozpoznał, nazwał swój trąd i żebyś uwierzył, że jest dla ciebie nadzieja, żebyś zapragnął tego, co Jezus pragnie ci dać.
I tyle mówisz.
Żebyś pragnął przyjąć ten ogień miłosierdzia, który ciebie zmieni nieodwracalnie i będziesz musiał później <laughs> przylgnąć do Jezusa i głosić Ewangelię tak jak Jezus swoim życiem.
Mhm. No, tak jest.
Finiszujemy, bo jest czas poważny. Zapraszamy, żebyście wy też uwierzyli, że ta ręka Pana wyciągnięta nad waszym życiem to jest, to jest ta ręka, która ma władzę nad wszystkim, nad całym światem, także nad twoim życiem.
Chcę, chcę, boskie chcę.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.
Kłaniam się.